Jesteśmy, słuchajcie, z nami Dawid Załęcki, witam serdecznie, który już dziś odpowiedział na, na wiele pytań, ale też są pytania po takiej walce, które oczywiście trzeba zadać, bo ja podejrzewam, że dawno albo nigdy nie było walki, w której Dawid Załęcki walczył, no pewnie jak powiem, że na wstecznym, to <laughs> nic nie powiem, ale gdzieś tam uciekając po klatce, jak to wygląda?
Cześć, witam. No kurwa, weź się bij z czołówką Polski, siedemnaście kilo cięższym chłopem bijusem, który jakbyś stanął tak naprawdę naprzeciw, to by cię wbił w ten ring w ciągu, nie wiem, minuty. To trzeba mieć jakąś taktykę. No ja powiedziałem od razu, będę musiał dobrze spier... No i tak robiłem. Oczywiście starałem się tam punktować i jakoś tam zaczepiać, czy wsadzać ten cios. Coś nie, coś mi tam weszło. Ja jestem szczęśliwy.
No, ja muszę zapytać o to, co wydarzyło się w pierwszej rundzie, kiedy gdzieś go posadziłeś na te cztery litery, bo to był pewnie taki moment, gdzie ta adrenalina jeszcze wyskoczyła wyżej i mogłeś poczuć, że to naprawdę dziś można zrobić.
Nie, nie, mi tam adrenalina nie wyskoczyła po czymś takim. Biłem się, wiesz, z Tomkiem Sararą, a nie z jakimś tam fletem. Także tutaj nawet nie pomyślałem o tym, żeby go dokończyć czy coś. Po prostu ja wiedziałem, że Tomek jak wstanie, to y, będzie pięć razy groźniejszy, rozjuszony byk taki, ja się z tym liczyłem, więc nie, nie, ja tam nie czułem się jakoś podniecony za bardzo. Bardziej czujny może.
A dostrzegałeś, że gdzieś coś może nie do końca być z jego zdrowiem, że gdzieś oszczędza, że może nie chce kopać? Ostatecznie w końcu gdzieś te nogi musiał uruchomić, ale jednak sam on mówił o tym, że gdzieś miał taki plan, że jak nie będzie trzeba, to tego robić nie będzie.
Aha, no nie wiem, ale kopał, nie? Bo kurwa, kopał, kopał, bo kurwa czułem te kopnięcia, kurwa, na barkach czy na rękach.
No w końcu tak, bo musiał.
Część tam blokowałem, gdzieś tam jakaś noga mnie zahaczyła chyba w gębę. Także kopał, kopał, nie? Czułem, czułem. Twardy i fronty walił i właśnie okrężne, nie? High kicki, no. Kopał, kopał. Także był cały czas zagrożeniem ogromnym, nie? Wiadomo, twardy te nogi ma, wielki chłop. Ale jakoś udało mi się, upiekło mi się.
Wiesz, co jest niesamowite, że Dawid Załęcki staje naprzeciwko gościa absolutnie z najwyższej półki, Tomasz Sarara i absolutny spokój i nie ma żadnego problemu, żeby na jakiś tam obrotóweczkę wyprowadzić, to jest coś naprawdę niesamowitego.
Nie, no ja ogólnie jak wchodzę do walki, to jak to ktoś kiedyś powiedział, że wchodzę bez kompleksów. Ja nie mam kompleksów w jakiś tam sensie, że czuję się jakoś, nie wiem, zesrany, przestraszony. Nie, ja czuję respekt, wiem, do kogo wychodzę, wiem, jakie zagrożenie jest między mną, ale podchodzę do walki jak do każdego. Czy to wychodzę do Alana, czy do Kubiszyna, czy do Tomka. Ja wychodzę po prostu pokazać to, co umiem, zrobić to, co umiem, co, co mi pozwoli zawodnik. Także ja jakoś tak można powiedzieć zostawiam wszystko sobie z tyłu i idę robić, co mogę. A jak wyjdzie, tak wyjdzie. Wiadomo, zawsze przy rozgrzewce mówię do swoich chłopaków, mówię, ja pierdolę, znowu pod młotek się dałem wjebać. A oni zawsze gadasz to samo, dobra, ćwicz.
Ale ty wiesz, że nie każdy w tym sporcie, w tej branży ma tak, że w trakcie walki, przypominam na przykład walkę z Mateuszem Kubiszynem i jest w stanie rozmawiać albo wymieniać jakieś spostrzeżenia z narożnikiem swojego rywala.
No tak, dzisiaj też ktoś tam się ciskał, kurwa, widziałem, nie wiem nawet o co.
Widziałem.
I też była reakcja, także muszę to zapytać. Gdzieś, gdzieś już ten temat poruszałem, bo to kiedyś mistrz K S W obecny, czyli Adrian Bartosiński, powiedział mi, że on chyba jest wariatem, bo on ma coś takiego, że on się przed walką absolutnie nie stresuje. Wychodzi na wielkim spokoju do klatki i czasem się naprawdę zupełnie zastanawiał, czy to wszystko jest okej i czy być tak powinno. Ty chyba gdzieś też właśnie wychodzisz z takim spokojem do klatki, bo przynajmniej po twoim zachowaniu widać, że to jest absolutny spokój.
Znaczy tak, ja uważam, że wychodzę chyba ze spokojem do klatki. Jak już wchodzę do klatki, to już jest pełen spokój, jakiś tam pełna czujność, nie stresuję się jakoś, ale chyba to mi bardziej pomaga, bo ten stres chyba przeszkadza, nie? Znaczy, nie wiem, bo go nie mam, więc takiego aż, więc wiadomo, jakiś tam stres jest, bo nie da się całkiem bez stresu, ale jakoś daję radę, nie?
Dobra. No właśnie. Dobra, wiem, że te pytania dziś padały, tutaj też muszą paść, bo każdy na pewno się zastanawia, co...
Więc już ci odpowiem, że nie komentuję, bo nie wiem. I tyle.
<laughs> Ale mówisz o walce czy o przyszłości twojej?
O wszystkim.
Nie <laughs> rób mi tego. Bo ciężko, czy widzisz kogoś na tej organizacji teraz, bo już Lebaner wiadomo, zapominamy, bo myślę, że nikt już w Polsce...
No nie wiadomo, może jeszcze jak przyjedzie.
Dałbyś mu drugą szansę?
Ja? Ja mu nie daję szans. Tylko organizacja.
Ale też gdzieś możesz mieć jakąś urazę za to, jak się zachował.
Nie mam, bo ja nie wiem, co się wydarzyło. Może naprawdę dostał kopa i ma wstrząs mózgu. Nie wiem, skąd ja mogę wiedzieć. Tak samo jak, nie wiem, widzisz, co komu dolega. No, a już to jest prawda. A my go oczerniamy.
Wow. <laughs>
Nie wiadomo. Pociśniemy mu, to naprawdę nie przyjedzie. A tak może jeszcze coś z tego wyjdzie.
To nic, nic ująć, moi drodzy. Bardzo tobie dziękuję za tę rozmowę, bo wiem, że jeszcze koleżanka czeka, by z tobą porozmawiać. Doceniam, że poczekałeś. Wszystkiego dobrego.
Spoko.